Witam wszystkich, tutaj Urbex Warszawa. Dzisiaj jesteśmy w takim, przy takim domu Żyda, znaczy tak legenda e, mówi, że to był dom Żyda. Budowla nie jest taka bardzo stara. Powstała w latach siedemdziesiątych. Był podobno pożar. Jakieś szczegóły po prostu, szczegóły wam po prostu w opisie staram się zdobyć i wam opisać. Piwnica to jest strasznie zawalona, można się przewrócić. Nie wiem, czy się tam da nawet tak zejść. Tu jest ślisko na tym mechu i szkłach. Można się wglebić. Tędy chyba nie, nie będę schodził. Tędy nie będę schodził, bo jest ślisko. Jest taka nocna eksploracja, bo już się ściemniło. A mamy grudzień. Może będzie inne wejście. Do tej piwnicy tam i tak już nic nie było. Także obiekt powstał gdzieś w latach siedemdziesiątych. Była zaczęta budowa tegoż budynku. W międzyczasie ktoś wzniecił pożar i po pożarze niestety zaniechano dalszą budowę tego budynku. Tu już chyba nie wejdę, bo jest po prostu masakra. Krzaczory jak nie wiem. I rów tam jest na dole. Więc wejdziemy sobie do budynku. Widać, że w zasadzie ruina. Znowu te śliskie kamienie mchem tego. Że tu jeszcze może trochę kawałek pokażę. Lubię zawsze pokazać obiekt z zewnątrz, e, jak wygląda. Ale jest klimat, piwnica też jest.
No i Żyd to sobie zlecił w latach siedemdziesiątych, jak to, jak to powiedziałem. Fajne nawet tutaj te sklepienia, jak widzicie. Z komnata, wszystko, jak widzicie, zawalone, dosyć wysokie. Widać nawet, że się paliło, bo są belki stropowe na górze osmolone. Że eksploracja dosyć szybka. Na górze masz te belki. No i po tym pożarze zostało, nie wiem, czy to podpalone, czy, czy było opuszczone i podpalone, czy po prostu, nie wiem, przy budowie jakiś wypadek się stał. Muszę być bardzo czujnym, ostrożnym, bo tyle gruzu na ziemi jest. Tu już przyroda się wkrada, jak widzicie. No tak może kawałek chociaż wejdę wam, żeby pokazać. Nie wiem też, jak kąt GoPro jest w tej chwili. Więc jeżeli trochę nie obejmuję, to sorry. Tak spróbuję wam to pokazać. Sklepienia bardzo fajne. Także to jest taki, na taki stal, stan, e, styl, że tak powiem, dawny robiony, ale nie jest budynek w sumie bardzo, bardzo stary. Jak to tutaj się prezentuje. Nie wiem, jak jest kamera, więc tak dlatego będę pokazywał. Tu już tego piętra nie ma. Nie wiem, czy to było rozbierane, bo tak jakby odspawane to jest. Czy nie dobudowali tego piętra? Czy się zawaliło też? Tam też nie wejdziemy niestety. To jakby na kominek jest y, miejsce. Się ze dwoma latarkami, także powinno być to w miarę doświetlone. O, ślisko. A żebym się wyrąbał. Tu już pokazywałem. Lubicie? O, tu zamurowane. Jak lubicie takie wieczorne eksploracje, to wam się to będzie pewnie podobać. Więc zostawcie ślad po sobie w postaci lajka na przykład. Fajny komentarz też, mile widziane. Sorry, że trochę gałęzie uderzają w obiektyw. Mikrofon kamery.
Jeszcze jakaś mała salka, nie wiem. O, tu nawet się zachowała podłoga, ale nie ma sensu się tam po prostu drapać. Bo to jest tylko taki, widzicie, ten. O, i drzewka fajnie tam rosną. Nie wiem, czy widzicie. A, i to już w ogóle jest koniec. Generalnie. To jeszcze będzie po prostu piwniczka. I może z tej strony z zewnątrz na koniec końcowym intro pokażę. O, tu już można spaść. A, i to jest ten budynek z tej strony, ale chciałem tutaj pokazać. Strasznie są krzaczory. Widzicie, jest ciemno. Ale Feniks daje radę. Tam nawet sobie ta sosenka czy choinka rośnie. Nie znam się aż tak dobrze. Oj, tu bardzo można sobie łatwo kurtkę rozedrzeć na tych ostach. Więc też tam się niestety nie będę pakował. I się mam wystarczyć to, co wam tutaj pokazuję. No wszystko aż ruina praktycznie. Się wszystko zawaliło. Tutaj nie wiem, czy kominek. Jakieś podpisy. Paola. Był. Ktoś był. Yy, tam są podpisy wysoko, także kiedyś musiała być podłoga, zobaczcie. Raczej nie sądzę, żeby się ktoś tutaj drapał. No tam może się drapał, ale tutaj to musiała być wcześniej podłoga. Więc wiecie. Tu wam chyba to pokazywałem. Jeszcze raz zobaczymy. Tak, to z tej strony stałem i pokazywałem, że tu może kominek. Czy to chyba nie jest kominek. Trudno mi powiedzieć, co tam jest. A, jest takie, takie wejście schodami normalnymi, także zobaczcie. Nie mam co się tutaj drapać, bo jeszcze się zwalę z tego. Sorry, chyba w kamerę uderzyłem. Wejdziemy sobie normalnie po schodach w takim razie. Oj, ślisko znowu. Są schody. Mam nadzieję, że w miarę stabilnie. Ale jak coś, to zawsze przy ścianie chodźmy. No to jest mroczny las. Widzicie? O.
Tutaj to się tak prezentuje. Trzeba uważać, bo trzeba być czujnym. Tu już nie będę wchodził, bo nie ma sensu ryzykować. I zresztą tam nie ma, jak widzieliście. Tu też nie będę szedł po tym krawędzi, bo nic to wam nie da. Tak po prostu się wychylę. Zobaczcie, kominy widać. Mam nadzieję, że widać. Pomału kamerką zjadę. No i cóż, i zejdziemy zaraz do piwnicy. Fajny widok. Tutaj widać, jak przyroda się wkrada. Już sobie choineczki porosły. W piwnicy jest strasznie dużo gruzu, także ten, o, widać nawet jak po, że był tu pożar. Macie belki stropowe, czy jak to się zwał, tylko zwał, wypalone. Zobaczcie sobie jeszcze piwnicę. Się tutaj prezentuje. O, widzicie? One chyba były tak celowo, takich takiego tłucznia, czy coś zrobione. Od monitora jakiś obudowa, czy od kineskopu. Tutaj za schodami nic nie ma, tylko zwalone deski. O! Tu już jest dach. Widzicie? Tu się prezentuje. I kompletna cisza. Tu mógł ktoś kiedyś z bezdomnych spać, bo jest dużo y, szmat, albo ktoś po prostu przyniósł. Tędy przyszliśmy, dobra, idziemy dalej. Ale w ogóle taka architektura e, w stylu zamku. Tu też się chyba paliło. O, i mnóstwo tu pleśni. Ale w ogóle to fajnie wygląda. Nie chcę teraz wam klikać i zdjęć robić aparatem. Zobaczcie, tu jaki ten okrągły ten. Klatka schodowa, czy co? Zupełnie jak lochy. O, nawet gniazdeczko się zachowało. Zobaczcie.
Także nie wiem, legendy głoszą, że to był dom Żyda, ale mo może się my mogę się mylić, także sorry, jeżeli dam opis taki, a ktoś powie, nie, to nie był jednak dom Żyda. Mogę się tutaj jednak mylić. Tak jak z Willą Pershinga. Dużo z tych korytarzy widzę. To ktoś raczej współcześnie coś wyrzucił. Boneco, nie wiem, Boneco. Jakiś do kawy może zapaszacz był. W ogóle taki styl fajny, nie? Dokładnie jest okienko. Lochy, nie lochy. O, tu na pewno był piec, wiecie? Jest kominek. I co ciekawsze, ktoś go nawet podpalał, bo jest wypalone. I znowu gniazdeczka. Także nie wiem, czy to w końcu tutaj działało częściowo. Ale coś słyszałem, ale to jest chyba tylko woda. Zobaczmy tutaj. A, to jest to wejście, które chciałem wejść, ale zacząłem się ślizgać na szkłach i po prostu się cofnąłem, nie? Z resztki kin- kineskopu, telewizora. Jakieś stare słuchawki rozwalone. Po prostu ktoś tutaj powrzucał sobie śmieci. Antena, nie antena. Co to jest? Ze wzmacniaczem antena. Po prostu coś się odzłomował. Legowisko jak gdyby. No. Także tu wchodziliśmy. Można się pogubić. Ten, tym korytarzem szedłem. O, tutaj jakby na y, kibelek, bo jest od rury. Tak, na toaletę miejsce. Mi to tak przypomina, jakby tutaj jakiś bar czy dyskoteka miała powstać na, na dole, nie? O, jakieś były po prostu sale. Na przykład były stoliki. Tutaj znowu jest okap taki. W takim stylu. No, jest na komin. To, to jest atrapa bardziej. Tu jeszcze macie. Kolejne na kanalizację. No, podłoga drewniana była jednak. My żeśmy po tym chodzili. <laughs> No. Tak, jakieś toalety, może tu, tu była ta łazienka. No piwnice są, powiem, ciekawe.
Tu wszystko zgniłe, także tutaj niewiele, ale to dziwne, bo tak jakby to częściowo działało, bo gniazdka już były założone. Po kominie jakby było tam kopcone. Jak tu już byłem. O, Urbex to nie wandalizm. Ale słuchajcie, nie robimy raczej takich rzeczy, bo Urbex C L S w dwa tysiące osiemnastym. Nie robimy raczej taki, takich rzeczy, bo to jednak jest wandalizm. No. Każde miejsce jednak do kogoś należy, nawet jak jest opuszczone, to wiecie. Jednak to tam jakiegoś właściciela w sumie ma, nie? Żeby to chociaż jeszcze jakieś piękne graffiti było. Ja nie jestem za graffiti, ale, ale wiecie. Także no co, tu cóż, to już jest chyba wszystko. Także zrobię tutaj małe cięcie na zdjęcia i będziemy się widzieć pewnie na zewnątrz budynku, nie? Także widzimy się pokrótce. Tam w ogóle miała być przerwa, ale bateria jeszcze padła w międzyczasie i przerwa się oczywiście automatycznie sama zrobiła. Jeszcze spotkaliśmy tutaj jednego gościa, nietoperka małego. Podczas zdjęć lata sobie tam w piwnicy. Nie wiem, czy wam pokażę jeszcze tego nietoperka. On sobie tam lata. I w ogóle czas goni, także zaraz będzie końcowe intro. Miałem na głowie, teraz kamerę trzymam w ręku. Sobie gdzieś tutaj lata nietoperek. Nie wiem, czy go spotkamy. Szczerze. Gdzieś sobie poleciał chyba. Już, już. Dobra, miesza z tym. W każdym razie budynek w stylu takim pałacowym, nie wiem czy greckim, nie chcę tutaj kaleczyć historii, bo nie znam się na budynkach historycznych jak na rzeźnictwie i w którym wieku jakie powstawały i tak dalej. Ale taki styl pałacowy. Także wyjdziemy już z tego budynku. Czekaj, ja wychodziłem tamtędy, ale tutaj się chyba też da wyjść tym oknem. Albo tędy po prostu jest wyjście duże. Ale to jest krzaczorów dużo. To wyjdziemy sobie chyba tędy. Po prostu tędy wyjdziemy. O! Widzicie? Tak to się prezentuje.
Także kurczę, bo się można przewrócić, słuchajcie, bo jest jednak ślisko. Sorry za wiatr, że wam będzie to szumiało. Także jeżeli się wam materiał spodobał, to widzimy się w następnym oczywiście. Ale zostawcie też coś, ślad po sobie w postaci lajka, suba z dzwonkiem, żeby być na bieżąco. Fajnego komentarza, to mnie bardzo motywuje. Możecie też wpadać na Facebooka, na grupę Miejska Eksploracja. Tam też możecie zobaczyć linki nie tylko do moich filmów, ale i do innych filmów z eksploracji. I możecie swoje zostawiać oczywiście, porozmawiać o eksploracji i tak dalej i tak dalej. A ja się z wami żegnam. Cześć i do kolejnego.